Witamy w Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Jakie konto otwieramy, minor czy edukacyjne? Oczywiście, że minor. Na konto wpisujemy mamę, tatę czy rodziców razem. Rozumiem, rodzice na koncie. Poproszę o dokumenty. Gratuluję założenia pierwszego konta w naszej Unii.
Potraktuj przyszłość swojego dziecka poważnie. Otwórz konto w Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Dzień Dziecka w Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Na dzieci czeka wiele niespodzianek, prezentów, ale również jest to świetna okazja do tego, aby porozmawiać o pieniądzach. Co to jest Unia Kredytowa?
Na przykład takie jakby chciała się pieniądze, to tu się wymienia.
Daje się pieniążki, żeby zarabiać na zabawki albo na rzeczy różne.
Do banku jest, chodzisz do banku, by wkładać sobie pieniądze jakby do sejfu, by nikt nie ukradł ci i masz te pieniądze i używasz te pieniądze na coś, co potrzebujesz, ale nie. Jak nie używasz te pieniądze, to zostawiasz je i są spokojnie. Ja mam moje pieniądze, są spokojnie i nikt nie ukradnie mi.
Można wpłacywać pieniądze, pieniądze i też um, na swoje konto.
A czy ty już masz swoje konto?
Tak, rodzice chyba mi zrobili.
Ty już masz konto tutaj?
Tak, mój, mam z moim tatą, bo ja nie mogę odblokować, bo tata musi mi odblokować.
Ile myślicie, to jest dużo pieniędzy?
fifty dollars.
forty-eight? sto dolarów.
one hundred.
sto pięćdziesiąt.
Prawie jeden milion. Bo, bo Bugatti to jest jeden przecinek dwa milion. Może, ale, ale na łódka taka, jakby chciałeś kupić sobie, by jeździć około sobie planecie, to kosztuje dwa przecinek jeden milion prawie. Na łódkę taką z helikopterem.
Tysiąc. Tysiąc albo więcej. Tysiąc dolarów. Milion.
Milion.
Milion to jest dużo. I co trzeba zrobić, żeby mieć milion dolarów?
Pracować ciężko.
Ile lat?
Chyba z osiem.
A co byś sobie kupił, jakbyś miał tak dużo pieniędzy?
Taką babawkę.
Nową okładkę na tablet, jakby była, jakby była bardzo zepsuta.
Bouncy house.
Ja bym sobie kupiła rybkę. Złotą rybkę, która by spełniała, spełniała życzenia.
Jakby ja miałam tyle pieniędzy, to ja bym sobie wolał sobie trzymać te pieniądze spokojnie i tylko płacić na, na, mo- na nasze bills i, i na auta i co potrzebujemy na dom.
Oszczędzała.
A na co byś oszczędzała?
Nie wiem, ja jakieś ludzie, żeby tak pomóc.
Ja nie wiem, ja chyba bym je zostawiła sobie i może jak dorosnę na przykład do college'u sobie bym zostawiła.
Dużo bym po, położyła w banku i reszt, resztę bym trzymała w domu na inne rzeczy.
Czyli oszczędzałabyś?
Tak.
And what would you buy if you had so much money?
I would buy what I need to, like a maybe shelter, clothing, and food and water.
Ja, ja kupię duży dom.
Skąd w ogóle biorą się pieniądze?
Od um, banku.
Z maszyn takich, które tam się, tam się daje pieniążki.
Jak pracujemy, kiedy szef daje nam pieniądze.
Maszyną.
Pieniądze to się biorą o mamy i taty.
A skąd mama i tata mają pieniądze?
Bo oni pracują.
Dobrze, a, a skąd mamy pieniądze z tej maszyny później? Jak one do nas trafiają? Coś trzeba zrobić, żeby dostać pieniądze?
Trzeba wcisnąć specjalny guzik.
No, jak się um, pracuje albo jak się płaci, jak się coś kupuje i taksy, wtedy, wtedy do, idzie do, do, do government i wtedy daje to się do banku i na przykład wtedy mogą to użyć, jak trzeba um, um, na przykład na dom zrobić albo pożyczyć pieniążki.
Czy wy y, macie już jakieś kieszonkowe? Oszczędzacie pieniążki? Macie skarbonki swoje już?
Tak, ja mam, ja mam portfele dwa.
Masz dwa portfele.
Ja mam cztery portfele.
Świnkę.
Świnkę i to jest twoja pierwsza skarbonka, czy już masz jakieś odłożone pieniążki?
Mam już, mam już ślimaczkową jedną, ale, ale jest zepsuta.
Okej. To ta nowa się przyda?
Tak.
I tak myślisz, tu się zmieści ile pieniędzy tak średnio?
Bardzo dużo.
Na co oszczędzacie?
Na zabawki i na jedzenie. Ja... Zabawki i lody.
Czy lepiej jest wydać od razu pieniądze, czy lepiej jest oszczędzać?
Wydać.
Oszczędzasz? Co to znaczy?
Ja zbieram pieniądze do koledżu i na auto, jak będę starszy, i na dom też.
Co trzeba zrobić, żeby mieć dużo pieniędzy?
Pracować ciężko i codziennie.
And how much is like enough to save? So you don't have to save more. Is there any amount?
I think it's maybe two or three hundred, something like that. And maybe you could save more money, and then you might like um, save lots of money for bills and stuff, and what you need, and mostly like that.
W Dzień Dziecka w każdym oddziale Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej na dzieci czekały niespodzianki, a co podobało im się najbardziej?
Mieliśmy motylki na twarzy i, i, i bawiliśmy się tutaj, biegaliśmy.
Lubiłam um, te um, balony tutaj były i dobrze się bawiłam.
Jak ja tutaj przyszłam, to ja widziałam, chciałam kolorować sobie, bo mogło, bo mi się tak, to mi się tak mi się podoba.
Podobają mi się balony i że panie, wszyscy są tacy mili i bardzo fajnie się bawię.
Bardzo dobrze się bawiłam i najlepsze chyba było, gdy się bawiłam z balonami i piłkami.
Ty odważyłaś się zrobić sobie malowidło na ręce. Czy to zejdzie kiedyś?
Może.
Albo zostanie.
<laughs> Nie.
Dobrze bawiłam się i malowanie na buzi bardzo lubiałam.
I mostly liked um, the face paint, um, the fun. I met my friends from school here.
Fajnie było?
Super było.
A tego wyjątkowego dnia oddział naszej Unii przy Greenpoint Avenue na Brooklynie odwiedził sam reżyser filmowy Michał Konrad.
Przyszedłem, żeby zobaczyć, jak wygląda obchodzenie Dnia Dziecka w Polskiej Unii Federalnej. No i zrobiłem pierwszego swojego muffinka z użyciem jakichś słodko, słodkich past, które, z których spróbowałem coś tworzyć. Nie wiem, czy do końca mi to się udało, ale na pewno jest smaczne.
Dzieci podchodzą do finansów poważnie i ty potraktuj przyszłość swojego dziecka poważnie i otwórz konto dla nieletnich w Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Będą dobrze bawiły się dzieci, ale również kto wie, może i ty. Monika Adamski dla Radio Rampa. Do zobaczenia.